Wreszcie polityka wschodnia. Proszę zwrócić uwagę, że myśmy abdykowali tak naprawdę z funkcji współkreatora polskiej, europejskiej polityki wschodniej. Nas nie ma w szczytach w formacie normandzkim, nas nie ma w sytuacji, w której minister spraw zagranicznych Ukrainy na pierwszą wizytę po epidemii leci do Berlina, a nie do Warszawy. Nas nie ma przy tym stole, a przecież byliśmy. Byliśmy wiele lat i rzeczywiście decydowaliśmy o tym, jak to, co jest naszą racją stanu, a ta wschodnia, stabilna wschodnia, to co dzieje się za wschodnią naszą granicą, to jest nasza racja stanu. Przede wszystkim stabilna, wolna, niepodległa Ukraina. Mam nadzieję, że jako prezydent będę miał okazję, żeby zwrócić uwagę na to, że w naszym myśleniu istnieje też właśnie Wschód. Odnowić, odbudować relacje z Ukrainą w sytuacji, która teraz ma miejsce na Białorusi, nie milczeć, tylko zabierać głos i upominać się o demokratyczne standardy dla tych, którzy mają te standardy łamane każdego dnia i to czasami w bardzo brutalny sposób, a relacje z Rosją prowadzić w ten sposób, abyśmy nie musieli cały czas obawiać się, tylko być silnym partnerem, który siedzi przy stole, a tego się nie da zrobić inaczej niż przez budowanie naszego potencjału w Unii Europejskiej, bo Rosja jest partnerem, który rozumie potencjał, rozumie siłę. Jeżeli przyjdziemy tam sami, nie będziemy mieli o czym rozmawiać, ale jeżeli przyjdziemy z całym, z całym pakietem spraw do załatwienia i z całą tą siłą, jaką daje mądre, mocne członkostwo w Unii Europejskiej, z całą pewnością i te relacje z czasem będzie można przywrócić do takiego poziomu, na jakim być powinny.